W czwartym odcinku programu MasterChef Junior pojawi się królowa polskiej gastronomii, czyli Magda Gessler. Restauratorka oceni wykwintne śniadania przygotowane specjalnie na jej przyjazd. Kto z młodych kucharzy poradzi sobie najlepiej? Przygotowanie śniadania, które zasmakuje Magdzie Gessler, to nie lada wyzwanie. Właśnie z nim będą musieli poradzić sobie zawodnicy MasterChefa Juniora. Wyśmienite potrawy dla wyjątkowego gościa zostaną zaserwowane w równie niecodziennej scenerii. Magda Gessler, Michelle Moran oraz Mateusz Gessler będą próbować ich w wielkim, królewskim łożu z baldachimem. W drugiej części odcinka kucharze zostaną podzieleni na drużyny. Wspólnie będą pracować na wielki przywilej. Zespół, który poradzi sobie najlepiej z ręcznym wyciskaniem soku z pomarańczy, zyska możliwość oblania sokiem owocowym.